Hejeczka, z tej strony Song Westlee i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak możecie teraz zobaczyć, lonżuję sobie Amber. My już się rozgalopowaliśmy w sumie na dwie strony, ale Amber dzisiaj bardzo odwala i chciałabym z nią zrobić takie jakby ten, jak widzicie, brykami i nie wiem, czego jest przyczyną, a chciałam na nią wsiąść na oklep, ponieważ ostatnio jak siadłam na nią na oklep, była bardzo wygodna, więc raczej dzisiaj też sobie wsiądę. Zobaczymy, jak mi będzie się na niej jeździło. Jak widzicie, ma totalnego szczurka, no ale no, takie życie. I ostatnio mój tato powiedział, że no jakbyśmy ją do przyczepy brali za rok, no to ją jakby robiliśmy bryczkę, to ją na pewno weźmiemy. Ja mówię, chyba go coś pogrzało, nie? Ale <laughs> no cóż, zobaczymy za rok. I w ogóle jesteśmy na takim padoku, który nie jest zbytnio dobry, ale stwierdziłam, że tu będę robić takie ziemi, bo tam mają trening, a no <laughs> dobra, więc będzie w przyspieszeniu, jaką rozgalopuję bardziej szybciej i zabieram się za pracę ziemi, a później wsiądę na nią. Teraz zauważyć, ma bardzo ładny chód. No i teraz jakby ją się znożę i będziemy robić sztuczki. Pierwszą sztuczką jest leżenie. Ja ją po prostu podbrułem i ona albo się położy, albo nie. I teraz był moment, w którym się położyła. Tu trochę mi się dron oddalił. No i tak to wyglądało. Chciałam to zrobić ze stępa, ale trochę no nie wyszło i ona musi być zatrzymania to robi. O, widzicie jak pięknie tu podbiegłam. No, więc to jest nasza praca z ziemi. Jeszcze spróbujemy sobie, nie wiem jak to nazwać, zrobić, tylko nie wiem czy się uda. O, proszę. To jest nasza nowa sztuczka, którą się ostatnio nauczyliśmy i moim zdaniem jest 10 na 10, bo to bardzo ładnie wygląda. Można zrobić taki piruet, bo moja siostra, ostatnio z siostrą właśnie uczymy różnych sztuczek Amber. No i zaraz w sumie się widzimy, jak ja już będę jeździć na oklep. Okej, więc tam widzicie, że mają jazdy. Tu też w sumie jest jakaś jazda rekreacyjna, więc mogę. I w sobie siadłam na właśnie Amber i miałam czapkę.
Ponieważ wiedziałam, że mi się nic nie stanie, bo ja kontroluję nad tym koniem i dawno nie siedziałam na oklep, ale ona jest na serio bardzo przyjemna. Ja siedziałam na oklep z 2 miesiące już. Jak możecie zauważyć, jestem w kurtce. No. Zazwyczaj jeżdżę w swetrze, ale dzisiaj było tak dosyć chłodniej i chciałam po prostu, no, żeby było lepiej i wzięłam kordeo, więc możliwe, że zmienię sobie jeszcze na kordeo. Ja wiedziałam, że Amber jest już rozgrzana, więc sobie przeszłam do kłusa chwilę i chwilę do galopu. Tu już przeszłam do galopu, bo czułam, że to jest moment, w którym mogę sobie przejść do galopu. Chciałam zrobić sobie kółka, żeby na nią już kontrolować, bo szczerze najlepszy chod na oklep to jest najlepszy chod na oklep to jest galop. Nie lubię kłusa zbytnio, więc no chciałam bardzo szybko galopować. <laughs> Bardzo szybko galopować, jakbym była jakim upośledzeńcem. Nie, po prostu minęło już pół godziny lonży było i mogłam szybciej pogalopować i chciałam chyba zmienić na kordeo, więc jeszcze chwilę sobie pogalopowałam. Zmieniłam na kordeo, co też wam nagrałam. Czemu stwierdziłam, że zmienię sobie na kordeo, ponieważ pewnie nikt tego nie ogląda, ale jakby ktoś oglądał, to miał takie pytania, ponieważ ostatnio jak jeździliśmy sobie bez wędzidła, to na łydki bardzo ładnie Amber reagowało i no, na łydki i na wodę, ale teraz chciałam zobaczyć właśnie na łydki. Było mi bardzo przyjemnie, jak widzicie, tu czułam kordeo, akurat go nie zobaczycie, bo jest pod grzywą, ale to kordeo jest fioletowe w odcieniu moich skarpetek. Tutaj miałam takie fioletowe skarpetki, miałam takie same kordeo, bo ja jestem kompleciarą, <laughs> więc musiało to tak być. I mam podobny bluzkę pod kurtką, więc też dlatego jest tak, a nie inaczej. Chociaż mogłoby być inaczej. No, nieważne. Na tą Violet Cake mam w ogóle fioletowe takie ciemne cienie, jak mam w czarnych bryczesach. A przechodząc do Violet Cake, to Violet Cake dzisiaj ma wolny, ma luz, że po prostu jest cały dzień na wbiegu i może sobie biegać. A właśnie Amber ma taką leciutką jazdę I jak się plac zwolnił, bo to pojechaliśmy sobie małe kawaletki przeskoczyć, bo chciałam zobaczyć, jak to jest na kordeo skakać. Akurat właśnie przed chwilą tu był właśnie, <laughs> to za dużo słowa właśnie. Akurat przed chwilą tu była lekcja z kawaletkami i nie musiałam nic robić, więc się cieszyłam i stwierdziłam, że skoczę taki mini parkurek i to w sumie będzie odcinek z tego, a może jeszcze coś pomyślę. No nie wiem, może jeszcze się zastanawiam. Może pojedziemy sobie w jakiś krótki terenik. No, bo ostatnio z Amber myślę, że będziemy rajdowcami. Tylko że w teren raczej bym musiała już sobie wziąć sprzęt, ale to do stajni pójdziemy to szybko. Akurat w głowie mam tylko siodło, ale siodło nawet nie wiem, czy będę brać, bo mogłabym pojechać bez. Zobaczymy, czy siodła, a może na kordeo pojadę. To są moje myśli stamtąd, bo ja wiem już, co zrobię. No, bo dogrywam głos. Niestety dron nie jest aż tak dobry, że łopi, a ja się trochę też wstydzę nagrywać przy innych ludziach. Więc dlatego też trochę, trochę wstyd, ale no cóż, takie życie i tak mnie nikt nie ogląda, więc no. Tu mi wyłamała, ale no cóż, zdarza się, powtórzyliśmy. To było na kordeo, więc trochę niekontrolowane. Od razu tu poprawiłam. Pojechaliśmy sobie tu i na tamtą przeszkodę. I to była ostatnia przeszkoda i pojechałam w ten teren. I pojechałam w teren i stwierdziłam, że pojadę tylko na głowie, ponieważ raz się żyje, tak. Jakbym nie pojechała bez ogłowia, to bym w sumie była szczęśliwa wtedy. Ale to był plan, żeby później pojechać bez ogłowia, ale na Wielkich, ale Wielkich, jak już mówiłam, miał odcinek na wybiegu. I nie było takiej możliwości, żeby ją I nie było takiej możliwości, w sumie nie, że możliwości, tylko że nie chciałam ją stamtąd zabierać, bo moje konie mają raz w tygodniu właśnie taką totalną chillerę. Ona miała ten dzień i nie chciałam jej zabierać, więc może kolejny odcinek będzie, a może dogram coś. W sumie nie wiem. Chciałabym, żeby ten odcinek trwał gdzieś 10 minut, więc ten teren też był krótki, więc nie wiem, czy będzie 10 minut, czy 8. No cóż, zobaczymy. Tak, to są ujęcia do miniaturki. I pojechaliśmy sobie na plac budowy, gdzie się budowała restauracja i ona się buduje już od 10 lat, a nawet powstać tu nie może. Zrobiłam takie malutkie odczulanko i co mi spadło w pokoju. I było wszystko w porządku, więc moje konie są kuloodporne. <laughs> Tak, tu utknęłam i tu musiałam się cofnąć po prostu. I nie wiedziałam, co mam robić, bo nie chciałam spaść, ale wykręciłam jakoś. To wszystko dla Amber. Oczywiście później przyjechał fizjoterapeuta idealnie po tym, więc nie musiałam się tym zbytnio przejmować. No. Więc ja tak mogę żyć i tu już sobie do galopu przeszliśmy, bo jak widzicie, zbytnio nie ma tej kawiarni, a myślałam na serio, że już ją wypolowali, tylko jest jakaś budka z przedmiotami i tu nadal pisze plac budowy EDG, czyli EDG, jak to się nazywa, firma, która buduje u nas w Moorland, jest bardzo popularna, no a widać, przesadziłam z tymi 10 latami, rokiem, rok, ale no nie huhu z tej kawiarni. Trochę przypał, ale życie. Tu jeszcze pojechałam do mojego wujka, bo on mi robił wszystkie moje podkowy i mojej kuzynki, Alex. I no, i sobie tak pogadaliśmy. No i przez chwilę było tylko, że podkowy dla Violet Cake są perfekcyjne i że nie trzeba poprawiać. I na przykład tyły są super. Amber też ma super podkowy. No i z tego miejsca się będę z wami żegnać. Prawie w ogóle nie byliśmy. W ogóle nie byliśmy Stajni i myślę, że takie odcinki Wam się będą bardziej podobać, bo robiliśmy coś z jednym koniem i ten odcinek będzie, no kolejny odcinek już będzie typowo Violetki. Ja nawet wiem, co będziemy robić i to będzie mocne, bo za niedługo jest trening otwarty i zawody w klasie PP, a to jest moje marzenie. <laughs> Więc tam na te dni zawody, znaczy trening otwarty i może jak nam ładnie pójdzie trening, to pojedziemy na zawody, <laughs> które się odbywają za tydzień i z tego mam nadzieję, że będzie. Albo, bo są w tym samym dniu, ale to bym musiała się tak bardzo, bardzo postarać, żeby mi powiedzieli tam w komisji, że było przepięknie, a ja się z tego miejsca z wami żegnam. No i pa pa!